Cześć, z tej strony Trap kropka P L, a w dzisiejszym odcinku opowiem wam co nieco o wielkiej dramie, o wielkiej kłótni pomiędzy N B A Youngboyem i Kodakiem Blackiem, ponieważ spina tych panów nabiera coraz większych rozmiarów, a przy okazji wokół tej wojny wybuchają kolejne nowe grube akcje, jak chociażby ta z udziałem córki Floyda Mayweathera lub jak wolicie z udziałem narzeczonej właśnie N B A Youngboya, Ayaną Mayweather, której niestety niedawno puściły mocno nerwy i teraz grozi jej aż do dziewięćdziesięciu dziewięciu lat pozbawienia wolności, po tym co ostatnio odwaliła. Zresztą zaraz o wszystkim wam opowiem, zapraszam do oglądania.
Jadę z ziomami, jest pierwsza w nocy. Czerwone auto, czerwone oczy, smogowe chmury, niebieskie neony. Gaz do podłogi, spalone opony. Ogon zgubiony jak salamandra, joint odpalony, ale to bangla.
To była nasza dzisiejsza piosenka dnia, którą wam polecam. Jeśli cię ona zaciekawiła i chcesz ją sprawdzić, to standardowo link do niej umieszczam w opisie i w przypiętym komentarzu. A my tymczasem idziemy do naszego beefu, w którym po jednej stronie narożnika stoi dwudziestodwuletni Kodak Black, czyli facet, który już od dobrych pięciu lat utrzymuje się na topie światowej rap sceny. Facet, który dysponuje niesamowitym talentem muzycznym i niecodzienną barwą głosu, jednak także dysponuje nie najmądrzejszą głową. No bo jak śledziliście do tej pory jego poczynania, to na pewno wiecie, o czym mówię. Bo Kodak po prostu ciągle odwala jakieś głupie, niepotrzebne akcje. I na przykład nawet przez jedną z nich obecnie siedzi w więzieniu i będzie tam zatrzymany jeszcze przez następne chyba dwa lub trzy lata, nie wiem, ile dokładnie mu tam zostało. No a z drugiej strony mamy dwudziestoletniego N B A Youngboya, który już od dobrych trzech lat jest również jednym z największych raperów na świecie. I jeśli chodzi o porównanie ich karier muzycznych, to myślę, że ci panowie są na podobnym poziomie. Ja osobiście wolę twórczość Kodaka, wy napiszcie w komentarzu, za kim bardziej przepadacie. Jednak już do rzeczy, już przechodzimy do stricte ich beefu, ponieważ panowie tak naprawdę nie przepadali za sobą praktycznie od zawsze, tylko nigdy nie mówili tego publicznie, nigdy nie mówili tego wprost. Kodak już od dawna czasem w swoich nutkach skrywał takie sneak dissy w jego stronę, jak na przykład w tym wersie, który jest wyraźnym pociskiem w stronę N B A, którego przypominam, pełna ksywa brzmi Young Boy Never Broke Again i który co prawda na te zaczepki nie odpowiedział. Jednak chwilę po tym, jak zatrzymano Kodaka do więzienia, to zaczął on umawiać się z byłą dziewczyną Kodaka, tą oto panią, którą widzicie teraz na zdjęciu i której godności niestety nie znam. Jednak no właśnie, jeśli już przy tym temacie jesteśmy, to warto tu też wspomnieć, że Youngboy w Ameryce jest też takim obiektem westchnień wielu tamtejszych dziewczyn, no bo nie jest to żadną tajemnicą.
Why do you only follow five people?
I don't like to see a lot of internet stuff.
Yeah.
It's weird.
Yeah, yeah, yeah. Okay. Well, thank you. You're very handsome in person. Do what? What's your favorite feature about yourself? You're handsome online as well, but like this is my first time seeing you.
You wanna let me take you on a date?
Do you want to take me on a date?
Yeah.
You can take me on a date. How old? Are, how old are you?
twenty-two.
Really though, how old are you? Are you really twenty-two?
I'm eighteen.
I have a feeling we can go wherever we want to go, even with you being eighteen.
For sure.
All right, well, I'll hold you to it.
Bet.
Owija sobie pełno dziewczyn po prostu wokół palca. Wszystkie jego partnerki później między sobą się wręcz o niego biją. No i nieprzerwanie te swoje partnerki też zmienia. No albo zmieniał do jakiegoś tam czasu, ponieważ od jakiegoś czasu związał się on z córką nikogoś innego jak samego Floyda Mayweathera, tą właśnie dziewczyną, Ajaną Mayweather, na którą w Ameryce mówią po prostu Jaja. I chodzą słuchy, że właśnie ta para jest już nawet zaręczona. Jednak playerowy temperament Youngboya dał znać o sobie niedawno, gdy przebywał on w Houston w swojej posiadłości i zawitała u niego jego była baby mama, czyli jego była partnerka, z którą ma dziecko, jakby ktoś nie wiedział. I tak się składa, że w tym samym czasie wbiła tam również i właśnie Jaja, która gdy zobaczyła byłą baby mamę jej narzeczonego, w jego mieszkaniu wpadła po prostu w szał. Youngboy, widząc ją w takim stanie, kazał ochronie wyprowadzić ją na zewnątrz. Jednak ta szybko ślizgnęła się tam z powrotem tylnymi drzwiami, udała się szybko do kuchni, gdzie ów baby mamy zastała, chwyciła za nóż i wyprowadziła cios w jej stronę. Poszkodowana twierdzi, że pierwszego ataku jeszcze aż tak nie odczuła. Jednak Jaja podobno następnie wzięła następny nóż, pewnie ten wcześniejszy baby mama jej wytrąciła i dźgnęła ją znów, tyle że o wiele mocniej i skuteczniej, przez co baby mama skończyła po prostu w tragicznym stanie. Ledwo ją odratowano w szpitalu. I jak później poszukacie sobie na Instagramie, to pewnie znajdziecie jakieś krwiste filmiki z tej akcji, które tutaj wam niestety nie mogę pokazać. No ale jak widzicie, cała ta akcja jest dosyć dziwna, z uwagi na to, że jak wszyscy znajomi twierdzą, Jaja należy raczej do tych spokojniejszych i bardziej poukładanych osób. Jednak jak widać w tej sytuacji mocno puściły jej nerwy. Oczywiście natychmiastowo następnie wezwano policję i dziewczynę aresztowano. I co ciekawe, Youngboy kompletnie nie interweniował w tej sytuacji, czyli pozwolił i patrzył na to, jak aresztują jego narzeczoną. W sumie to nie ma co mu się dziwić po takich dymach, no ale media jakimś cudem okrzyknęły to wszystko jako jego kooperację z policją. No a Kodak szybko podchwycił ten temat i zaraz po tym prosto ze swojej celi, swoją drogą to nie wiem czemu może tam siedzieć z telefonem czy też komputerem, ale ze swojej celi napisał taki oto post na swoim Instagramie cisnący Youngboya. Teraz widzicie go na ekranach i w sumie to miałem wam go przetłumaczyć, ale chyba nie ma sensu, no bo Kodak po prostu pisze to w bardzo dziwny sposób i pewnie nie jeden mieszkaniec Stanów Zjednoczonych do końca go nie rozumie. W każdym razie chciał przekazać w nim to, że Youngboy kooperuje z policją, że jest kapusiem i że jest jego kopią. Youngboy gdy to zobaczył, po prostu wpadł w szał i od razu odpalił live'a na swoim Instagramie, którym, jak zaraz zobaczycie, obudził nawet Jaję, która już wróciła do domu, pewnie za kaucją i pewnie teraz u niego czeka na swoją rozprawę sądową, w której będą ważyły się jej losy i grozi jej aż do dziewięćdziesięciu dziewięciu lat pozbawienia wolności, bo wcześniej zapomniałem wam o tym wspomnieć. Ale wracając, to popatrzcie teraz na ten wybuch Youngboya.
I ain't never paid attention, especially from no fucking cell. The f- watching me. I cooperated. Bow, bow, man, bow, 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 what you stupid? Huh? Bow, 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 my wife, huh? Bow, my wife say, Ayana, get up. Get up. Come here.
You talking about, you talking about this girl right here? You talking about my wife? Inside, inside my house that I paid for?
No jak widzieliście, można powiedzieć, że to typical amerykański beef. I panowie od tej akcji do dzisiaj naprzemiennie disują się nawzajem w kolejnych instagramowych postach. Codziennie każdy sobie nawzajem ubliża kilkukrotnie i już może nie będę wam czytał wszystkich tych pocisków, które właśnie wam teraz przewijam w tle, bo chyba one już aż tak ciekawe nie są. Ciekawe natomiast jest to, jak ten beef się rozwinie. No bo Kodak, chociaż obecnie siedzi w więzieniu, to na wolności ma pełno swoich ludzi, którym już nieraz w przeszłości zlecał taką brudną robotę, jak chociażby kiedyś zlecił zamach na Yung Miami, jak starsi widzowie stażem na pewno pamiętają. W każdym razie, jak widzicie, wojna toczy się na noże i jak Kodak wreszcie wyjdzie na wolność, to na pewno będzie ona jeszcze większa. Dlatego jeśli nie chcesz przegapić dalszych losów tych panów i córki Floyda Mayweathera A K A Jaja, to zasubskrybuj ten kanał po więcej rapowego kontentu. Zostaw również lajka, a tymczasem ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.